Upośledza i niszczy bakterie gram dodatnie, paciorkowce, gronkowce, laseczkę tężca. 3 litry wody to 15 łyżek cukru. Można robić wiele rzeczy z wrotyczu, bo można robić i nalewkę, i można zrobić ocet, i można zrobić napar. Żeby się upewnić, że proces fermentacji się zakończył, bo nie daj Bóg, przelejecie bezpośrednio od razu do butelek i się okaże, że zaczną butelki strzelać, bo zacznie znowu pracować. Cześć, witam serdecznie hodowców wszystkich ras gołębi i drobiu. W ostatnim filmiku robiliśmy nalewkę z orzecha włoskiego, jak kolega widz zauważył, powiedziałam laskowego. Ja czasami gadam różne bzdury, ale liczę na Waszą inteligencję, że radzicie sobie z moimi literówkami, słówkami. I tak dzisiaj muszę ze ściągi skorzystać. Dedykujemy ten odcinek naszemu widzowi, który się nazywa Jarosław Krzysiek 1341 i on poprosił, może czas na filmik, jak wykorzystać wrotycz w gołębniku i u gołębi, bo akurat kwitnie. I opowie właśnie troszkę o tym wrotyczu, w jaki sposób można go wykorzystać, a zainspirował mnie drugi widz, który mu odpowiedział, widz Piotr Mury 2131, który odpowiedział, możesz zrobić z niego ocet, na przykład u mnie właśnie się robi. I tak, to właśnie zrobimy ocet. Tu mamy wrotycz, zielone liście, kwiatki są żółte, chciałam powiedzieć zielone kwiatki. Mamy wrotycz, fajnie pachnie, pachnie taką kamforą i z tego wrotyczu właśnie zrobimy ocet. Chciałam powiedzieć ocet jabłkowy. Już różne bzdury gadam. Ok. I teraz tak, to jest nasze ziele i kwiaty. Drobno to kroimy na takie mniejsze kawałki. Wcześniej to było, że tak powiem, przemyte, osuszone. I tak to się będzie teraz nadawało. I powiem tak, będziemy potrzebowali do tego wodę, cukier i tylko tą zieleninę, jakiś słój. Ja mam taką butlę jak od nalewek, bo już u mnie jest taka bieda ze szkłami, że już nie wiem, w co mam wlewać. Brak, bo dużo produktów się robi, a nie mamy, że tak powiem, aż tyle szkła już, bo wszystko jest pozajmowane. I wykorzystamy to ziele zebrane z łąki oczywiście. I mam problem, bo takie trochę przerośnięte i twarde.
I teraz tak, ja mam wodę nieprzegotowaną, Wy możecie użyć wodę przygotowaną i najprościej jest na 1 litr wody od razu dołożyć cukier, tak w ilości 4 albo 5 łyżek cukru. Po co ten cukier? No ten cukier nie dla smaku jest, tylko jak jest cukier, to ten ocet będzie po prostu mocniejszy, tak? No tak samo jak robimy alkohol, no to na takiej zasadzie, że ten cukier zawsze podnosi, że tak powiem, moc tego octu. I teraz nie będę na Was patrzyła, bo tu będę działała dalej. Powiem, w jaki sposób możemy korzystać z tego dobrodziejstwa natury. Już tak jak w poprzednim filmiku, jak robiliśmy nalewkę z orzecha włoskiego, no to wrotycz ma też doskonałe właściwości odrobaczające, przeciwpasożytnicze na wszystkie robaczki obłe, czyli typu nicienie, glizdy, tasiemce, bo on ma jego zawartością jest też tujon. Tujon to jest taka to trucizna w zasadzie. I to on jest trucizną, to ona właśnie powoduje, że tak powiem, zwalcza te robaki. Ale wedle słów Paracelsusa trucizną jest wszystko, ale wszystko zależy od dawki. Więc robimy ocet, z którego będziemy korzystać. I teraz myślę, że to już mi wystarczy to, co tutaj mam. Wrzucamy to wszystko do tej mojej tu flaszki. Trzeba to poupychać i powrzucać. I teraz idąc dalej. Oprócz tego, że ma właściwości przeciwpasożytnicze, na te robaczki, na które mówiłam, to też bardzo dobrze działa na trawienie. Ma właściwości przeciwzapalne. Ale wracając jeszcze do robaczków, no to tak samo możecie wykorzystać ten ocet do poddawania ziół, które miałyby się przyczepić które są na karmę, które by miały się przyczepić, to możecie też, że tak powiem, zwilżyć karmę octem i wtedy octem rozrobionym oczywiście z wodą, w takiej ilości mniejszej, tak jak to się robiło na przykład z nalewką tą z orzecha i na to podać Vermes Extra bądź w starej naklejce MZ Extra albo jakieś tam inne ziółka, jakie tam sobie chcecie i zamarzycie. I teraz to mamy wtedy zrobione odrobaczenie, ale on też jest dobry na trawienie, więc równie dobrze stanę takie Zapalne. I równie dobrze można by było podać ziółka na trawienie, też na bazie tego właśnie octu, żeby się przykleiło. No i teraz tak, ma właściwości odkażające, więc ocet taki można wykorzystać do smarowania stawów, które są obolałe, bo jest tam jakiś stan zapalny. Można taki ocet wziąć na rękę i wsmarować w dany staw. Gołębie też czasami zrywają skrzydełko, mają różne uszkodzenia, więc można w ten sposób też zadziałać. Dalej, co by jeszcze by można było zrobić? Wyobraźnia ludzka nie ma granic, więc taki ocet ma właściwości też odstraszające, bo on tak, znaczy nie sam ocet, tylko wrotycz ma taki charakterystyczny zapach kamfory, bo po prostu kamfory. Kamfora też jest, że tak powiem, składnikiem tego wrotyczu i ona ma właściwości odstraszające i odstrasza różne tam meszki, gzy, pchły, pluskwy, komary, no cudawianki, wszystko to, co jest wkurzające, irytujące dla nas ludzi, tak samo oczywiście dla gołębi. I teraz tak, można dwojako zrobić tak, że po prostu posadzić pod gołębnikiem wrotycz. Najlepiej pod wojlerą, kiedy tam w lato te insekty najróżniejsze doskwierają tym ptakom, je tam drażnią, więc one oczywiście na pewno na wszystkie to nie zadziała, bo ja widziałam muchę chodzącą po kwiecie wrotycza, no ale jednak nie jest to dla nich przyjemny zapach. One nie będą tym zachwycone i nie będą tam tak chętnie podlatywały, nie będą drażniły, zwłaszcza te meszki tych naszych ptaszków. W ten sposób można zadziałać, ale można też wykorzystać ten ocet już zrobiony z wrotyczu do kąpieli. Można go podać do kąpieli i on ma właściwości odkażające, czyli odkazi nam skórę tego gołębia, no też przeciwzapalne, czyli da też, że tak powiem, odprężenie dla ewentualnie bolących stawów, jeśli taki gołąbek się wykąpie w wodzie z takim octem, no i też będzie trochę pachniał kamforką, to nie będą tak chętnie do niego latały te wszystkie robaczki i insekty. No więc myślę, że naprawdę warto się nachylić nad tą taką, no bo to jest pospolita roślina, jest bardzo dużo wrotyczu na wszystkich łąkach przydrożnych, nieprzydrożnych, no naprawdę to jest tak pospolite zielsko, jak to wszyscy nazywają, tępią w ogródkach, ale to naprawdę jest drogocenne. I teraz tak, jak już ten wrotycz sobie posadzicie, ocet sobie zrobicie, będziecie zadowoleni, to możecie jeszcze wiedzieć, ja Wam to powiem, oczywiście to wszędzie gdzieś tam wyczytać, jakbyście chcieli.
Te właściwości takie odstraszające i pasożytnicze, to oczywiście te pasożytnicze to zawdzięczam temu tujonowi, który ma właściwości, jakie mówiłam wcześniej, jest trucizną i trzeba pamiętać o tym, że on już na chwilę obecną, nie wiem, tam od 2 lat jest wycofany ze spisu, urzędowego spisu leków i materiałów zielarskich. Więc tak jak już też mówiłam wcześniej, wedle Paracelsusa należy dobrze dawkować i nie przesadzać. I teraz tak, oprócz tego to też wrotycz ma właściwości przeciwwirusowe, a to się najlepiej dotyczy wirusa opryszczki i też upośledza i niszczy bakterie gram dodatnie, paciorkowce, gronkowce, laseczkę tężca, już tam nie pamiętam reszty, no ale jest, że tak powiem, bardzo skuteczny. Ale też niszczy i zabija nużeńce, takie pasożyty zewnętrzne występujące na skórze, mogą występować koło oczy i tak dalej, i także świerzbowce. Tak, i tak, teraz tak, już mamy ten towar zapakowany, nalewamy wody. Musimy tyle nalać wody, żeby przykryć, że tak powiem, nasz materiał cały, ale tak zależy, jaki będziecie używali, jakiego rozmiaru naczynie będziecie używali, ile będziecie mieli miejsca, to musicie pamiętać o tym, żeby zostawić od góry wolne miejsce po to, żeby ten proces fermentacji mógł zachodzić swobodnie, a nie żeby nie wyleciało Wam wszystko górą. Jak zacznie rosnąć, zacznie się pienić i kotłować, to żeby nie było potem niespodzianki. Oczywiście, jak zawsze, nie przymierzyłam, bo muszę to przykryć. Teraz mamy 3 litry wody, bierzemy suchy lejek i wrzucamy na 3 litry wody to 15 łyżek cukru. W międzyczasie oczywiście wchodzimy na aplikację pogodowo-lotową Pigeon Map, która jest zupełnie za darmo. Sprawdzamy sobie tam prognozę pogody na lot, który ma się odbyć. I teraz tak, mieszamy to.
Musimy pamiętać też o tym, że przez cały czas, jak ten ocet będzie się robił, to trzeba go 2 razy dziennie zamieszać. Jak już sobie go zamieszamy 2 razy dziennie, musicie pamiętać, odstawić, musimy go teraz przykryć taką lnianą ściereczką, może być też ręczniczek papierowy, to nie przeszkadza. Szczelnie go tu obwiązać, po to, żeby nam się muszki owocówki nie dostały. I tak odstawiamy taki już przygotowany ocet. I tak za 2-3 tygodnie zacznie się burzyć, tutaj zacznie pianka wytwarzać, zacznie się dziać. Zaczną opadać na dno pomału te wszystkie zieleninki, te kwiatki. Gdy opadnie wszystko już na samo dno i u góry zostanie, będzie widać płyn, to wtedy należy przestać mieszać ten ocet. Zostawić go na miesiąc i po miesiącu wtedy przelać go przez sitko jakieś albo taką serweteczkę, przecedzić i włożyć jeszcze raz dla pewności do takiego słoja pod pierzynką w razie na jakieś 2-3 tygodnie, żeby się upewnić, że proces fermentacji się zakończył, bo nie daj Bóg przelejecie bezpośrednio od razu do butelek i się okaże, że zaczną butelki strzelać, bo zacznie znowu pracować. Więc już będzie zabutelkowany. No i tak by było na tyle. Bardzo dziękuję serdecznie za wszystkie lajki. Jak dotarliście tutaj, to jeszcze raz zapraszam serdecznie na naszej aplikacji pogodowo-lotowej Pigeon Map. Pobierajcie, aplikację jest za darmo, testujcie, sprawdzajcie. I proszę o subskrypcję i w komentarzach tematy, jakie byście chcieli, żebyśmy poruszyli. Dobry lot!